Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lonely Loner. Muszę pomyśleć nad zmianą tej nazwy, bo tak wymyśliłem ją trochę, no w sumie nawet nie wiem jak. Dobra, to drugi filmik odnośnie nowej aktualizacji, nowej grafiki i do tego, jak podchodzi do tego zwykły noob, czyli ja. W poprzednim filmiku było, jak sobie po prostu zakontynuowałem nową grę na nowych ustawieniach graficznych. Teraz zrobimy to w innym miejscu na mapie. Bierzemy sobie wysokie ustawienia i jedziemy. Tym razem wczytamy sobie jakąś inną grę, żeby było widać pole na przykład. Czy po prostu jak ta grafika wygląda w innym miejscu, a nie w walce, w której ciągle ginąłem. Zabity przez ofirskiego maga. Bo się w ogóle do tej walki nie przykładałem. Tak, tak, tłumacz się. Tłumacz się. Wiemy wszyscy, że jesteś do niczego, jeśli chodzi o granie. Więc no, to powinno być dobry save. Zaraz zobaczymy. O, jesteśmy gdzieś sobie tutaj na polu. No, pogoda jest taka, jaka jest. I oglądamy. To jest jakość wysoka, czyli no, taka, która była już przed aktualizacją. Tutaj usunąłem sobie mody, więc jestem obciążony. No i jedziemy na gula. Oczywiście nie trafię, no bo jestem beznadziejny, jeśli chodzi o walkę. No ale w tym filmiku nie chodzi o to, żeby robić jakiś gameplay czy pokazywać skilla, tylko żeby popatrzeć na grafikę. Dobra, uciekniemy sobie stąd, bo tutaj przy znowu walka to nic nie możemy się przyjrzeć. No właśnie, jak usunąłem tego moda, to jestem bardzo obciążony. Więc spróbujemy wypić sobie może jakiś odwar. No patrzcie, ile mam tutaj tych rzeczy. Muszę je sprzedać, ale niestety handlarze nie mają tyle pieniędzy. Dobra, bierzemy odwar z biesa. To powinno trochę pomóc, ale nie pomoże pewnie i tak. No dobra. No, tak jak myślałem. Gule nas ciągle tu atakują, więc przesuńmy się w jakieś inne miejsce. Dobrze, że chociaż płotka może biegać, skoro Geralt jest obciążony i nie może biegać. Tu jeszcze jakieś utopce, topielce. No, przy okazji widzimy, możemy tą grafikę sobie popatrzeć, bo zaraz będziemy patrzyli na innych ustawieniach. Czy tu będzie dobrze? No, tak średnio bym powiedział. To jest moja gra, tak gwoli chwilowego wyjaśnienia. Nowa gra plus.
Tak wygląda sobie Geralt. Dobra, może jednak przeniesiemy się w inne miejsce. Jakiś inny save zrobimy, bo ten, ale najpierw tutaj Uber zaznaczymy. O. Patrzcie, jak śmiesznie Geralt wygląda normalnie jak Eminem. I cyk. Czy coś się zmieniło w tej grafice? No ciężko powiedzieć tak naprawdę. Dobra, jedziemy w jakieś inne miejsce, żeby było do porównania. No najlepiej to wczytajmy inny save. No, może to powinno być dobrze. Przeniesiemy się zaraz do ofirskiego kupca zaklinacza słów. To jest bardzo ładna okolica. Bardzo mi się tam podoba zawsze, jak tam jestem. No już pomijając to, że czy naprawdę usługi tego zaklinacza są potrzebne, czy nie. Czy one coś dają. Strasznie dużo kosztowało, ale w tej grze plus mam strasznie dużo pieniędzy, więc stać mnie było, żeby mu kupić wszystkie narzędzia. Jakość kosztuje, no, ale czy w tym przypadku jest to warte tego? Dobra, teraz jest noc, więc trochę słabo widać. Zaraz tutaj sobie pomedytujemy, żeby przestało padać i żeby była lepsza pogoda. I się jeszcze bardziej przyjrzymy tej grafice. Więc tutaj to wygląda tak, tutaj jest drzewko i są jakieś kwiatki. Podejdziemy popatrzeć się na kwiatki. Geralt lubi oglądać kwiatki. O, nie wiem, jaki to jest kwiat, jakiś niebieski, a drugi czerwony. Przy okazji powiem, że jestem daltonistą, więc jeśli jakiś kolor źle powiem, no to przepraszam. Dobra, idziemy przez pole. Pole zboża. No nie wygląda to najlepiej, nie jest za bardzo ostre i w ogóle. Może spróbujmy gammę zmienić. Ach, gdybym tylko lepiej znał się na komputerach. Trochę się znam, ale well. Nie, nie, nie. To nie to. Wróć do gry. I trochę popatrzmy. Kłosy są takie dosyć nieostre. Geralcik sobie na nie patrzy. Wyciągnijmy mieczyk. Fajnie by było, gdyby takie machnięcie mieczem ścinało kłosy, no ale to chyba dopiero za, nie wiem, za kilka lat. Może się zdarzyć, czy nie wiem, w jakichś super dopracowanych grach. Teraz zobaczymy sobie wodę, jak wygląda na tej ustach, na tej grafice. No, tak o, powiedzmy. Weźmy teraz, zmienimy na RT.
I Geralt <laughs> stał się łysy przez chwileczkę, bo szybciutko mu włosy odrastają. Cyk. I teraz stało się coś takiego, że wywaliło mi grę. Dobra, odpalamy od początku. I dalej patrzymy na tą grafikę. Znowu sobie tutaj pomedytujemy, bo mnie znowu cofnęło. Oczywiście. I bardzo żałuję, że nie usunąłem mu rzeczy z plecaka. No teraz nie wygląda źle, trzeba powiedzieć tak naprawdę. Dobra. Grafika. RTX Ultra. RT najpierw sprawdź. Wróć, wróć, wróć do gry. Fajnie wygląda to światło, no. Tak padające szczególnie za tego młyna. No, co tu powiedzieć. No, na razie wygląda całkiem przyzwoicie. Ale wydawało mi się, że wcześniej było lepiej. Dobra, idziemy dalej. Sprawdzimy sobie wyświetlanie. Tutaj to raczej nic nie będzie. Liczba klatek na sekundę trochę może podwiększymy. I zachowajmy i wróćmy. Tak się przyglądam tej zbroi Geralta. No tutaj jakiś typek sobie siedzi na łódce, a my sobie chodzimy. Nie zwracamy nikomu uwagi, czyjej. Jesteśmy sobie zwykłym wiedźminem, który nie ma co ze sobą zrobić. Za dużo wódeczki. Ten gość tak jest pochłonięty graniem na flecie, że nawet nie reaguje, jak próbujemy go zabić. Dobra, może przejdziemy się do jakiegoś innego miejsca. A najpierw zmieńmy jakość jeszcze. Na najlepszą. A co tam? Niech będzie, że wrócimy do RT Ultra. Wszystko włączone. I cyk, łysy Geralt. Łysy Geralcik, wróć, wróć, wróć do gry. I mamy znowu wersję Święty Mikołaj i Geralt Święty Mikołaj. Strasznie śmiesznie to wygląda z tymi włosami. No tak jakby cienie wszystko to przewlókł. Trochę to wygląda jakby Geralt założył na palec pierścień władzy i przeniósł się do świata widma. Aż muszę mu zrobić screenshota. Może będzie nowe profilowe. W tym momencie znowu mi grę wywaliło, ale jakoś udało się wrócić do tego samego momentu.
Co by tutaj w tych ustawieniach jeszcze pozmieniać, żeby tą jakość jednak zrobić, żeby ona była akceptowalna, no. Dynamiczne skalowanie rozdzielczości. Niech będzie wyłączone. Co tutaj jeszcze? Blur wyłączymy. Bloom, nie wiem co to jest, ale no wyłączmy. Aberracja wyłączymy. No wyłączymy winietowanie. Też nie mam pojęcia co to jest. Efekty kamery jakieś tam soczewkowe. Wyłączmy to, czego nie wiemy co to jest. I zaraz zobaczymy, czy coś się zmieniło. W interfejsie nic nie będziemy zmieniać. I cyk. Wróć. Wróć. Wróć do gry. No, wygląda trochę tak, jakby twarz mu namalować jakimiś kredeczkami. Ale wszystko wygląda nadal jak w kraju widm. Nie mógłbym tak grać. Trzeba coś z tymi ustawieniami jednak pozmieniać. Miecz. Od razu wszyscy panikują. Dobra. Przejdziemy sobie do innego settingu. Przejdziemy do Novigradu. Ale najpierw przebaczmy jeszcze. Zmienimy porę dnia na południe. Może to coś jeszcze zmieni. Nie, nadal jest kraina widm. Dobra, lecimy. Punkt szybkiej podróży. I cyk, Novigrad, rynek. Zawsze lubiłem ten rynek w Novigradzie. To jest takie jakby ucieleśnienie fantazji średniowiecznych, gdzie tyle ludzi jest, każdy inaczej coś tam mówi, handlarzy. Lubiłem czasami sobie dla chillu po prostu pospacerować po Novigradzie. No mamy tutaj znowu miasto, miasto cieni, miasto widmo. Tylko głowa Geralta się świeci, jak wypolerowana. Co ty tutaj do mnie gadasz, gościu? Ktoś rozlał jakąś posokę na ulicy. Tak to wygląda. Wszyscy są czarni jak noc. Wydaje mi się, czy w tej nowej aktualizacji pododawali trochę jeszcze tekstów, jakby wypowiedzi. Ludzie mówią inne rzeczy trochę. Ale to może tylko mi się tak wydaje. Czytałem niby tą listę aktualizacji, ale jakoś nie zapamiętałem dokładnie. Dobra, idziemy do handlarza. Zobaczcie, jak wygląda interakcja. Może coś mu sprzedamy. Cześć handlarzu, zapraszasz. Oczywiście, pokaż mi swoje towary. No tutaj Geralt dobrze wygląda. O, ma troszeczkę pieniędzy, ale raczej nic mu nie sprzedamy tutaj za bardzo. Ale ciągle zapominam, że to jest save, którego nie będę kontynuował. No dobra, kup ten miecz. Ach, to i tak nie starczy. A, trudno.
Bywaj, bywaj, bywaj. No tutaj w tym zakątku wygląda dobrze, ale jak wychodzimy, to już jest znowu świat widmów. Dobra, spróbujemy zrobić jeszcze coś innego. No, tym razem wyłączymy sobie może ray tracing. Uznam, że mój komputer jest za słaby i cyk. O, wygląda to już lepiej. Naprawdę już lepiej to wygląda w tym momencie. Chyba odkryłem, co jest przyczyną, ale dlaczego mój komputer nie wspiera ray tracingu? No nic, muszę pogrzebać dalej w ustawieniach. Tymczasem dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i życzę Wam wszystkiego najlepszego i do następnego razu. Bywajcie i za Temerię.